Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco i oglądam nowości. E, tutaj mamy bardzo fajną bluzę w cenie pięćdziesiąt złotych, największy rozmiar dwa iks el. Bluza jest już ocieplana, ma takie ładne czarne serduszko, paski z tyłu i z przodu. Mm, całkiem myślę fajna propozycja do jeansów, do jakichś czarnych spodni. E, tutaj jeszcze znalazłam taką bluzę kolejną. Jest ona w kolorze szarym, bardzo ładny ten kolor szarości, z takim oto właśnie napisem w kolorze czarnym. Bluza również jest ocieplana, kosztuje trzydzieści złotych, od S do dwa iks el taka jest rozmiarówka. Tutaj jeżeli chodzi o cieplejsze swetry, również pojawił się taki golf za pięćdziesiąt złotych, dwa iks el jest największy rozmiar. Bardzo ładny, taki przyjemny w dotyku. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli taki cardigan. On jest taki melanżowy, też na pewno nam się przyda na jesień do, do spodni, spódnic siedemdziesiąt złotych, S M L, niestety tylko rozmiarówka taka dostępna. Kochani, idziemy dalej. Tu jakiś brązowy sweter, to chyba Wam kiedyś pokazywałam, natomiast tutaj spodnie widzę, już zostały tu na sklepie ostatnie chyba dwie pary. Spodnie są na gumie, bardzo wygodne. Jak widzicie, taki motyw zwierzęcy, beżowo-czarny. Tutaj mamy cenę czterdzieści złotych, od S do dwa iks el jest rozmiarówka i tu takie zaszywki z przodu. Nogawka jest szeroka, prosta, myślę, że będą ładnie wyglądały. Mamy już, kochani, akcesoria, czyli fajne szaliczki. Tutaj mamy taki w krateczkę różowo-szary z frędzelkami. Tutaj kolejny czarny z taką białą różą. Cena tego szalika, jak i tego wcześniejszego to dwadzieścia złotych. Pojawiły się też również rękawiczki, tutaj te za siedemnaście złotych. Te są naprawdę, naprawdę prześliczne. Jak widzę, są rozmiary tych rękawiczek S na M i pewnie M na L, czyli fajnie, no jest taka e, większa ta rozmiarówka. Tutaj mamy mm, następnie dwie pary rękawiczek, szare i różowe, za dwanaście złotych i je sobie możecie używać do telefonu komórkowego. Tutaj mamy kolejne rękawiczki, tym razem bez palcy, kolor czarny i jeszcze są też czapki, czapka w kolorze szarym z takim właśnie napisem, piętnaście złotych kosztuje. Tutaj mamy jeszcze kolejną w kolorze różowym za piętnaście złotych. Zobaczcie, jak, jak fajnie wygląda. I na przykład, co tu jeszcze mamy? Taką małą czapeczkę brązową za osiem złotych, taka cieńsza, ale myślę też na ten okres przejściowy idealna. Nawet sobie ją miałam zmierzyć i, te, i po prostu zapomniałam. Tutaj te rękawiczki z tym gadżecikiem też bardzo ładne. One kosztują trzydzieści pięć złotych. Także słuchajcie, już się zrobiło troszkę chłodniej. No i już będziemy za chwilę myśleć właśnie o takich czapkach, szalikach oraz rękawiczkach. Tutaj jeszcze taki szal za trzydzieści złotych, on ma też frędzle. No i jeszcze też taka gruba czapa, czapa ma pompon, e, cena dwadzieścia dwa złote. No i kochani, zawsze jak nagrywam, <laughs> muszą szczekać psy, no po prostu moje utrapienie. Tutaj mamy kolejne rzeczy, czyli kapcie. Kapcie są też z motywem zwierzęcym. Tutaj jest cena dwadzieścia pięć złotych. Tutaj mamy kolejne beżowe, takie jakieś zwierzątka, dwadzieścia złotych. Na pewno będzie nam miło włożyć rano stópki do takich kapci. Tutaj za piętnaście złotych i tutaj jeszcze coś tutaj z kolekcji myszki Miki, też bardzo ładne, beżowe, na takiej grubej podeszwie, podobizna, tutaj głowa myszki Miki i cena tych kapci to trzydzieści złotych. Ja kochani jestem troszkę podziębiona, więc mogę mieć głos zmieniony, miałam katar, teraz troszkę kaszlu, ale znowu ten katar, trochę gardło mnie smyra, no i tak to właśnie u mnie wygląda. Lecimy dalej. Tutaj mamy kurteczkę w kolorze beżowym. Ona jest w cenie osiemdziesiąt złotych i mamy też trzy rozmiary S M L. Tutaj na dole tylko jest odcinanie z tyłu i reszta prosta kurteczki. Tutaj też botki takie do kurtki, właśnie do spodni, czterdzieści złotych. To jest cena tych botków. Rozmiary standardowe od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden, tak jak to bywa w Pepco. No i mamy oczywiście dresy. No i kochani, te dresy są oczywiście do kupienia osobno, czyli możemy na przykład spodnie za trzydzieści pięć, dwa iks el, największy rozmiar, albo na przykład samą bluzę, albo razem. Bluza jest w cenie. Bardzo ładny jest ten kolor, trzydzieści pięć złotych i dwa iks el największy rozmiar. Tutaj macie troszkę inny odcień zieleni i jeszcze będzie jeden taki bardziej morski. O, już chyba widzicie. Tu widzę, zostały tylko <laughs> z tego spodnie. Także do koloru, do wyboru. Ja osobiście te dresy bardzo lubię. Tutaj e, widzę kamizelka, tym razem długa. Ona jest w kolorze szary, ma takie paseczki, sześćdziesiąt złotych, S M L, mm, taka rozmiarówka. Tutaj z nowości widzę jeszcze takie swetry. Zobaczcie, taki długi, zielony sweter, dekolt w serek, on jest w cenie sześćdziesiąt złotych. No i tutaj dwa rozmiary S na M, L na X L. I sukieneczka w dotyku, no wydaje mi się, że sztuczna, rękaw trzy czwarte, aczkolwiek wygląda bardzo ładnie, taka prosta, do kardiganu idealna, trzydzieści złotych to jest cena tej sukienki.
Też mnie zaciekawiły tutaj dżinsy. Momfity z taką y, przepaską, z takim paseczkiem. Bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładny dekatys oraz kolor jeansu. One są w cenie sześćdziesiąt złotych. Jak będziecie w pepco, to sobie koniecznie zmierzcie. Bardzo ładnie wyglądają. A tutaj chyba te wcześniejsze, bo tutaj mają takie przetarcia. Ja tu jeszcze widzę fajną koszulę. W dotyku nawet niezła. czterdzieści złotych to jest jej cena. Bardzo ładnie tutaj karczek odcięty, tak puszczony. Dwie kieszonki z przodu. No i zostały jeszcze dwie koszule flanelowe. Jeżeli chodzi o swetry, to jeszcze widzę, że są w innym kolorze, w innym odcieniu zieleni, troszeczkę krótsze. Są te swetry i one są w cenie czterdzieści pięć złotych i dwa iks el jest największym rozmiarem. I kochani, kolejny, <laughs> tutaj Wam jeszcze pokażę ten dresik w kolorze szarym, a tutaj jeszcze kolejny sweterek, taki cardigan, no, krótki, pięćdziesiąt złotych, S M L, największy rozmiar i zapinany jest na trzy guziczki w kolorze takim szarym. Widzę, że taki bardzo przyjemny materiał do ciała. Znajduje się również na nowościach płaszcz. Płaszczyk z taką kieszenią dużą, też ma taki ładny karczek z tyłu, ładnie to jest puszczone. Myślę, że dla jakiejś wyższej pani to będzie super wyglądało. osiemdziesiąt złotych, S M L, największy rozmiar. I tutaj kurteczki, takie czarne, klasyka, one chyba zawsze są dziewięćdziesiąt złotych, można sobie zakupić. One posiadają kapturek, także są w tej chwili dostępne. I jeszcze znalazłam dzisiaj taką marynarkę. Marynarka jest w kratkę. Tak wygląda. Tutaj mamy taliowanie. Marynarka jest taka dłuższa. Jej cena to siedemdziesiąt złotych. X L jest największym rozmiarem. Do tego wiadomo, można sobie zawsze jakieś dżinsy czy spodnie już w jednym kolorze. Ta torba też jest bardzo ładna. Ona jest w cenie pięćdziesiąt złotych, także powiem Wam, że cena jest naprawdę konkurencyjna do innych jakichś tam sieciówek, a naprawdę fajna torba. Myślę, że spokojnie nam posłuży. Naprawdę jest bardzo ładna, jeżeli lubicie takie duże torebki. Ostrzegam, nie ma zamka. Tutaj kolejna pozycja, tym razem w brązie. Z tego, co tutaj doczytałam, to jest to sukienka. Ona jest w cenie sześćdziesiąt złotych i ma dwa rozmiary, S na M i L na X L. Dekolt wyszczuplający, więc do jakichś botków będzie fajnie wyglądał, kozaków. Tutaj kolejna propozycja, czyli stanik za dwadzieścia złotych. On lepiej wygląda w rzeczywistości, taki granatowo-czarny. Bardzo ładne jest to połączenie kolorów. Do tego możemy sobie dobrać oczywiście dół. I ten dół, z tego co kojarzę, będzie chyba w cenie ośmiu złotych. Tak, osiem złotych. Macie nawet do rozmiaru dwa iks el tutaj z tego dostępne i chyba takie dwa fasony tego dołu będą. I kochani, teraz jeszcze z firmy Bekin widzę, że pojawiły się polarki czarne. Tutaj gładziutkie z tyłu i zobaczymy sobie cenę polaru. No to jest trzydzieści złotych. Od S do dwa X L jest rozmiarówka. Kolejna taka kurteczka, taka bluza, kurtka z firmy Bekin. Zobaczcie, tutaj w środku kaptur też wyłożony polarkiem. Regular fit, bluza wygodna, kosztuje sześćdziesiąt złotych. Myślę, że teraz na taki okres przejściowy, na przykład na jakiś deszcz. Ciekawe, czy właśnie jest wodoodporna. Myślę, że bardzo fajna pozycja. Na to na przykład jakaś kamizela i będzie nam ciepło. Zajrzałam dzisiaj też na dział piżamek. Tutaj są piżamy już z długim rękawem i długie spodnie. Bardzo ładnie wygląda ta piżamka. Powiem Wam jeszcze cenę. Tutaj mamy taki ściągacz na dole. I czterdzieści złotych to cena piżamy, dwa X L największy rozmiar. Także jak lubicie już ciepełko, to lećcie sobie, bo taką piżamę. Szlafroki po sześćdziesiąt złotych. Tutaj są też dwa rozmiary, L na X L największe. I kochani, jeszcze Wam pokażę na sam koniec szlafrok. On jest w kolorze brązowym, wytłaczany, ma takie serduszko na sobie. Bardzo cieplutki i bardzo miły. Naprawdę rewelacyjny. Zobaczcie, tak wygląda kaptur. I cena szlafroka to sześćdziesiąt złotych i mamy też dwa rozmiary S na M, L na X L. Kochani, przepraszam Was <laughs> oczywiście za szczekanie piesków, ale jak się mieszka w domku, to tak właśnie to wygląda. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam cieplutko, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.